Nie zdążę znowu, no. Może tak jeszcze miał z 30 sekund, to może. No, gówno. Kurde, no! No, akurat przed samym tym, nie? Ty głupia krowo. Ja. I gdzie te debile tu są, no? No. Prawie, prawie na miejscu oczywiście byłem, nie? Kurde, nie wytrzymam. Ostatni raz próbuję dla nich misję. Jak nie, to robię dla tego tam willa, czy jak to tam się nazywa. Naprawdę. Bo mnie to już drażni. No próbuję, próbuję i za każdym razem spieprzę to, no. No jeszcze policja, jasne. Jeszcze helikoptery i, nie wiem, czołg, nie? Najlepiej. Tam jest jakaś duża satelita z tego, co widzę. Dobra, w dupie mam cię, kobieto, że jestem ścigany, daj mi święty spokój. Gardło mnie znowu boli, się napiję wody. Dobra, sorry, piłem wodę.
My, what a princess.
Mi korek spadł na ziemi i musiałem podnieść. Czy właściwie na fotel mój. Nie na ziemię, prawie spadł na ziemię. <clears throat> Znowu mój perennial, właściwie tak się czyta, perennial. Teraz tak przeczytałem tą nazwę. Ulubiony samochód teraz za każdym razem mi się wpada w moje rączki. Nazwijmy to tak. Nie, nie mogę właściwie tym, bo ja go nie dogonię. To jest za wolny niestety. No. Ten też jest za wolny. A kurde, to oczywiście policja. Stój, dziadygo. No! No wiecie co, no! O kurde. Ta gra jest przeciwko mnie. Okradamy cię i spieprzaj. Jak one się drą, no jak w horrorach autentycznie. No. Zaraz jeszcze to pieprzone radio wyłączę dzisiejszego dnia. No dobra, no. Tylko trzymajcie kciuki, żebym całą misję przeszedł, a nie tylko połowę.
Looking for something special? I got what you need. Dance for the money, sucker!
Debilu, zaraz zginiesz. Nawet nie wiesz, jak szybko. Dobra. <clears throat> Ten... To jest chyba jeszcze... No kurde, no! To jest chyba samochód jeszcze szybszy niż tamten. Oczywiście jak spieprzę, to normalnie kończę zaraz nagrywanie chyba, wiecie, bo nie wytrzymam, jak mam jeszcze raz zepsuć to.
No dawaj, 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 samochodziku, no. Jeszcze ciut, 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 troszkę. No! Dawaj. Dobra, wypadł. Mogę go zajechać. Dobra, udało się. O, ile kasy miał przy okazji. Bierzemy te czunie. Dobra, weźmy na tym motorze i ty.
Yeah, mate, the guys could do with some company, if you know what I mean.
Jeju. I wyłącz to cholerne radio, no.
I know just the girl.
Po prostu ta misja mnie męczy, wiecie? Już okrutnie mnie męczy. Mam już jej dosyć. Jak ja nie cierpię jeździć na motorze. Wiem, że w San Andreas da się go nawet podnosić do tyłu i do przodu, z tego co pamiętam. Tutaj się chyba już tak nie da. No nie, nie da się, bo próbowałem strzałkami, tam można było. Mam naprawdę nadzieję, że ta gra mnie nie zagłusza w niektórych momentach. Ja chyba nie będę jechał motorem z nią, chociaż może. Może zwiększy to moje szanse. Naprawdę trzymajcie kciuki, żebym ja to tym razem przeszedł, bo mnie to... Wiecie co, może jakoś ułożę tak samochód, żeby od razu dobrze, szybko, wiecie, wyjechać, nie? Wiecie, o co mi chodzi. Wiecie, o czym mówię. Dobra.
Hey, Mercedes.
No, wsiadaj, Mercedes, tam nie pieprz.
Hiya, Tommy. And how are you?
Just fine. Listen, fancy having Love Fist?
Szybciej. No ma dziwne rajstopy, jakieś takie klaunowate trochę.
Okay. But just as a favor, I expect returned.
Favor. Czy oglądałem w ogóle bardzo fajny program o kosmosie na programie Planet. Bardzo, bardzo fajny. Było, wiecie, o różnych tam odkryciach, o początkach astronomii, wiecie, jak na początku pierwsze, wiecie, teleskopy, jak budowali, było opowiedziane. Jaki dały mniej więcej zasięg widzenia planet, kto co odkrył, jakieś tam, wiecie, pierwsze tam planety typu, nie wiem, Wenus, nie wiem, Pluton, jaki Pluton? Pluton to nie jest planeta. Neptun, Saturn i tak dalej. Bardzo fajny był program. Trzymajcie kciuki, żeby mi się udało, no. Już jest całkiem niedaleko. Tylko jak teraz się wywalę po prostu, to... Jezus! To było wredne! No, gnoju, idź mi stąd! Jak przez niego spieprzę misję, to normalnie złożę zażalenie do sądu, do autorów tej gry. Mi maltretują psychicznie znowu. Tak jak z tym helikopterem było. No.
I see you later, big boy.
No wysiadaj, głupia krowo. O, udało się. Ahaha, udało się. Misja zaliczona. Dobra, i mamy zapisik obok siebie. Cieszę się, że zaliczyłem tą głupią misję, bo nie należała ona do przyjemnych. O, nawet mamy to. A zostawmy, czemu nie? Czas na zapis. Całkiem w ogóle fajna broń ta, co tutaj jest. Dobra, i wiecie co? Sprawdzę, jak to się nagrywa i zaraz do was wracam. Jestem z powrotem i patrzę, akurat telefon dzwoni. Odbieramy. Wszystko się ładnie nagrywa.
How you doing, mate? It's Paolo again.
Paulo, nie kojarzę go.
Look, Tommy, I forgot to mention, we're going to need some extra muscle for the concert. A bit of security.
A, już wiem, kto to chyba.
There's a biker gang led by Mitch Baker. It would be great publicity.
Mitch.
Very rock and roll, baby. Sort this out for me, and I'll get you some backstage passes for the gig, alright?
No. No, na kulisy, za kulisy. Czyli mamy nową postać, dla której pracujemy. Gang motocyklistów. Bo właściwie może jedno zadanie. Ale zrobimy teraz zadanie dla budki telefonicznej. Czy może dla Love Fist? A nie, zrobimy dla... Czekajcie, bo jesteśmy daleko od mojej willi. No trochę. Dobra, zrobimy dla Love Fist. Jak już jestem przy okazji. Pewnie znowu jakaś głupia, trudna misja. W ogóle się zastanawiam, kiedy ja ukończę tą serię, tak w ogóle GTA Vice City, bo ciągnie się i ciągnie. Nie to, że jakoś mnie nudzi, czy coś takiego, bo wiecie, jest spora adrenalina, jak ją nagrywam, ale się w ogóle zastanawiam, ile jeszcze będę ją nagrywał. Psychopata.
Tommy, man, am I glad to see you.
Oglądamy.
What's going on?
Bad vibes, Tommy.
Aye, I'm nae joking, Ken. It is heavy stuff, man. Heavy, can.
There's this cat, we hardly know him, but he knows us.
Typowi rock'n'rollowcy.
Like this cat, knows all about us.
No może nie tyle typowi, ale
Knows that Willie likes his ladies' underwear, eh? Or that Percy likes Duran
całkiem typowi.
Shut up, you fool.
Duran,
Just
<laughs>
eh?
'cause Jez bomb sheep. It's a love rocket thing, can.
Oi, shut it.
<laughs>
Yeah, the love rocket thing, right? But listen, this cat.
Yeah, the guy wants Love Fist dead. Dead, Tommy. Love Fist, gone. You know what they say, the good die young, but Tommy, you got to save Love Fist.
We've got a signing in 2 hours, and I think...
Na dwie, może jeszcze na czas misja, co?
Yeah, and the boys think the stalker's going to try some monkey business there.
No i co? Jedź na miejsce występu, spróbuj znaleźć szaleńca. Zobaczymy, co tam. O co tutaj chodzi. Dobrze, że chociaż nie jest to na czas. Limuzyna gang grupy Love Fist. Trochę taka krótka ta limuzyna, trzeba przyznać. O, taka jedna ciekawostka. Jeszcze wysiądę tylko. Ta pizzeria będzie też w GTA San Andreas. Myślę, że kiedyś nagram GTA San Andreas, to wam pokażę. Rock City. Jedź na występ. Ona się Love Fist drą.
I'll see Love Fist burn.
Ale przebranym.
Love Fist ruined my life.
Musimy go pewnie zabić.
Musimy go dorwać. No oczywiście limuzyna powolna, a jego samochód jest przyspieszony. Jak zawsze. Logika GTA. Zawsze tak było, jest i będzie. A co ja mam po prostu samochód rozwalić, czy jak? Bo tak nie kojarzę. Kogoś oczywiście potrącił on, ten dziadyga. A, może mam, wiecie, tak strzelać po boku, jak to. No, kobieto, weź mi tu nie wchodź. No, patrzcie, jak gnojek daleko odjechał, no. Dawaj, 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 samochodziku, no. Szybciej! Dobra, jedziemy, jedziemy. Musimy go dorwać w tej misji, nie chcę mi się 2000 razy jej przechodzić. No już prawie, no. No!
How could you not see me, moron?
Dobra, w dupie cię mam. No gdzie on jest? No patrzcie, jeszcze on w dodatku na mapie nie jest zaznaczony, nie? O, akurat mi się udało wybrać dobrą drogę. Ha, ha, ha. W ogóle... Oj, dobra. A gdzie on pojechał? Proszę, gdzieś tu. Mam nadzieję, że dobrą drogę obrałem. No, kretynie! Przepraszam se. Dobra, trudno, spieprzyliśmy misję. Gdzie jesteśmy bliżej kogo? Żadnej misji nie mamy blisko. Właściwie. Wiecie co? Wiem, czego jeszcze nie robiłem w ogóle w GTA. Nie mordowałem ludzi. Tak w ogóle, na ulicach, więc już teraz misji nie będę robił. Pomorduję trochę ludzi. Co wy na to? Tak? A, wiedziałem oczywiście, że tak. Bierzemy narkotyka tutaj i zabijamy. Ha, ha, ha. Bu. Bu. No patrz, głupie. No nie udało mi się. Strzelać do gnoja. Patrzcie tu. Bum. Dziwne. Zabić, zabić, zabić. Trochę pomordować trzeba. Czasem mam taką potrzebę w GTA. O, kolejna policja. Ha, przebiłem mimo pana. Myślałem, że tylko w San Andreas tak można. Bum. No, prawie by mnie zabiło, kurde. Ile ten narkotyk trwał? Już myślałem, że już. No, dawaj, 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 dawaj. Bo ten dźwięk strzelania z shotguna też już był, z tego co pamiętam, w trójce GTA, jeju. Jeszcze to? Pozbędziemy się jednej gwiazdki, żeby nas, wiecie, nie męczyli.
You're really boring me with your
You ugly monkeys. Time to kill some monkeys. No, nie mówcie, no już myślałem, że broni nie mam. Lubię tak czasem zabijać, wiecie, w GTA, takie odprężające. Zobaczymy, jak długo wytrzyma ta karetka. Gdzie to jest to gnojstwo? Tu lata, gdzieś słyszę. O, jest, dobra. Zniszczymy cię! W ogóle to jest jakiś taki dziwny rewolwer, trzeba przyznać. Taki strasznie duży. Come here, my child. Zabiję was. No nie, ginę zaraz. Nie, dobra, dobra. No. No trudno, no kurde. Ale straciliśmy broń z drugiej strony, tak trochę nieprzemyślane to było. Ale mamy domek blisko siebie. A w ogóle dziwne, że mamy 150 życia tak od razu. Bardzo dziwne. Mamy tutaj kogoś blisko siebie. Nie. To ja pójdę kupić broń, która jest gdzieś blisko. Ale wiecie co, ogólnie ten odcinek z GTA miał być dosyć krótki, bo jakoś tak średnio też miałem dzisiaj ochotę nagrywania GTA, ale zrobiłem to dla was, bo wiem, że też bardzo lubicie GTA, więc tylko kupię broń, zapiszę i zakończę tego let's playa. To ja mam nadzieję, że się nie obrazicie, że taki krótki, ale wynagrodzę to wam tym, że dzisiaj wrzucę właśnie ten odcinek, pierwszy. Za chwilę zresztą go skompresuję i wrzucę, także... Znaczy wrzucę, też może ja, może od razu wrzucę, zobaczymy. Na pewno go skompresuję i na pewno dzisiaj go zobaczycie, ale nie wiem, czy wiecie, czy od razu wrzucać, jak skompresuję, czy nie. <laughs> O nie, mi się tam nie chce. Bo tam jest, wiecie, w tym centrum handlowym. Nie, to dobra, to od razu jadę zapisać. To wiem, że to jest tak mało, jedną misję zrobioną i trochę mordowania ludzi, ale wybaczycie, nie? Dobra, do domciu, do domciu. Tak dzisiaj sobie mówiliśmy ten w szkole, że... Bo ogólnie mieliśmy takie dziwne przedstawienie, takie <laughs> najgorsze chyba ze wszystkich nam wyszło to przedstawienie. Stwierdziliśmy, że my co graliśmy, że już nigdy nie pójdziemy grać przedstawienia, które będzie, wiecie, tak średnio wykonane, nie? Bo to, wiecie, było tak dosyć na szybko wykonane. Nie lubię tak jakoś, tak dziwnie było. Dobra, czas na zapis i tak. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Zachęcam do komentowania i oceniania. No i co? Myślę, że w następnym odcinku widzimy się albo w Mafii, albo w Tomb Raider 3. Także no co, pozdrawiam wszystkich. Powiedziałem, że zachęcam do komentowania i oceniania? Nie wiem. Także jeżeli nie, no to dobrze, a jeżeli tak, to przepraszam, jeszcze raz powtórzę. Zachęcam do komentowania i oceniania i no co, mówię, że widzimy się albo w Larze, albo w Mafii. Także no co, dzięki za oglądanie i cześć!